Od dziesięciu lat zajmuję się projektowaniem i wymyślaniem. Eee, I to jest wszystko, co mam do powiedzenia na tym slajdzie. Eee, a, i może zacznę o następnym. Eee, no właśnie, eee, ja zawsze, od kilku lat chciałem mieć bloga. Eee, to taka trochę moda, trochę fajna sprawa. Eee, I tak sobie od, od roku mniej więcej zastanawiałem się, co to mógłby być za blog. Ponieważ interesuję się projektowaniem, designem, to jakby chciałem połączyć w ramach bloga swoją pasję i rozwój umiejętności. Coś, czego jeszcze może nie ma, przynajmniej w Polsce. Po krótkim researchu, o właśnie, to, to o tym slajdzie zapomniałem. Pierwszy pomysł był taki, że jakby blog mógłby korespondować z innym projektem mojego autorstwa, ale... Ale miał trochę wad ten projekt i poza tym trochę był hermetyczny. Nie chciałem, żeby był stricte warszawski, stricte stołeczny. Wtem pojawił się taki pomysł fajny, żeby ideę tego bloga rozszerzyć o, o jakby na, na całą Polskę. Mm. A, o dobra. Pauza. <laughs>
Powiedz kawał.
No właśnie, i teraz jakby dochodzimy do meritum. Powstał projekt, który nazywa się Polished. Polished jak wypolerowany, Polish D jak Polish Design. Tak jak to jest taki, takie intro z, z serwisu. Serwis zajmuje się kolekcjonowaniem i dokumentowaniem polskiego designu od lipca dwa tysiące jedenastego. No właśnie, kolekcjonowanie. Kolekcjonowanie to jest taka, taka czynność, którą może robić praktycznie każdy. Jakby jest do tego system dedykowany, można sobie dodawać newsy e, fajne i mniej fajne, ale jakby te, te newsy będą się pojawiać, gdy autorzy będą je umieszczać. E, każda kolekcja z czasem staje się dokumentacją. E, po prostu informacja zapisana jakiś czas temu staje się po kilku latach, po kilkunastu miesiącach formą dokumentacji jakiegoś wydarzenia, o którym już wszyscy zapomnieli, a na Polished mogą sobie przypomnieć. Mm, Okej. To są y, takie główne, e, główne płaszczyzny kolekcjonowania kontentu, czyli projektowanie graficzne, wzornictwo produktowe, e, przemysłowe, architektura i fashion e, i moda. Mm. Są cztery główne kategorie bloga. E, idea, jakby, jakby tutaj wracamy do tego czegoś nowego. Idea opiera się o content, który e, chciałbym, żeby designerzy dodawali sami, w miarę możliwości oczywiście, i wszyscy inni zainteresowani. Czyli jakby to jest ten crowdsourcing, e, pobieramy treści od tłumu, e, tłum wrzuca je samemu. E, do, do, dochodzimy do samodzielności. E, Każdy, kto zostanie zarejestrowany w ramach bloga, samemu dodaje post, artykuły, galerie, ma do tego dedykowane narzędzia. To się fajnie składa z dodatkowymi uprawnieniami, które z kolei głównie są po stronie administracyjnej. Mam tutaj na myśli głównie różnego rodzaju wspomagania procesu redakcyjnego, publikowanie według kalendarza, moderowanie i tak dalej. No właśnie, nadzór i moderacja. Jeśli jakby każdy z na tą chwilę zarejestrowanych dwudziestu osób e, doda bloga, do, do, doda artykuł, e, ja dostaję maila i mogę go przejrzeć, e, zaakceptować, zasugerować poprawki. E, Mam dzięki temu też stuprocentowy nadzór nad treściami, no ale, ale mam nadzieję nie nadużywać tego. E, Cały proces redakcyjny jakby jest dosyć skomplikowanym procesem, do którego, e, w którym wspierają mnie dedykowane narzędzia, kalendarz redakcyjny, opcje moderacji, opcje komunikacji się z użytkownikami. No właśnie, zaproszenia. Każdy, kto chce dodawać content w moim blogu, musi jakby dostać ode mnie zaproszenie. Co ciekawe, jakby on po zaproszeniu i po zarejestrowaniu się może zapraszać swoich znajomych bądź każdego innego. I jakby ta rejestracja nie, nie podlega moderacji, czyli to już się dzieje jakby swoim życiem. Kalendarz publikacji pozwala mi w prosty sposób posty układać w taki sposób, żeby one na stronie pojawiały się w, o odpowiednich porach, o odpowiednich godzinach w konkretne dni. Jeśli będę miał kiedyś ochotę na wakacje, to mogę tak poukładać posty, żeby one się pojawiały odpowiednio. Wewnętrzna komunikacja, jakby, żeby uniknąć wymiany setki maili z użytkownikami, mogę korespondować poprzez prywatne wiadomości na stronach postów, na, poprzez prywatne wiadomości w ramach całego serwisu. E, o, dobra. E, mój blog jest otwarty dla każdego, który coś tworzy, ewentualnie jest fanem designu. E, zapraszam. E, na stronie jest formularz, możecie wysłać maila, możecie się zarejestrować, ewentualnie możecie na tą chwilę już dostać zaproszenie od znajomej bądź znajomego, tych, którzy się tam zarejestrowali. E, to jest ostatni slajd. E, Tak naprawdę to taki blog prowadzony w języku angielskim może wspomagać wirtualny eksport polskiego designu i taka, tak, tak też wczoraj wymyśliłem, robiąc tą prezentację, i taki też jest cel tego projektu.